Nie, bo ja muszę. Szanowni Państwo, witamy z piątej jubileuszowej edycji Targów Pracy i Przedsiębiorczości. Mamy na dzień dzisiejszy wszystkich pracodawców z ofertami, jest ich trzydziestu dziewięciu. Mamy siedemnaście instytucji wspomagających naszą ideę, promujących rynek pracy. Jak zwykle promujemy zdrowie, zbieramy krew w tym roku. W zeszłym roku zbieraliśmy potencjalnych dawców szpiku, a w tym roku zbieramy krew. Dziękujemy wszystkim za przybycie, wszystkim za wsparcie i liczymy, że wielu z Państwa uda się podjąć fajne, dobre zatrudnienie. Dziękuję. Witamy wszystkich uczestniczących w piątych Targach Pracy i Przedsiębiorczości. Proszę Państwa, na dzień dzisiejszy oddaliśmy do Państwa dyspozycji trzydzieści dziewięć stanowisk wystawienniczych. Wszystkie na dzień dzisiejszy z ofertami pracy. Zapraszamy do składania swoich dokumentów aplikacyjnych. Zapraszamy do, wypełnion-, do składania wypełniego, wypełnionego C V. Jeżeli ktoś z Państwa ma z tym problem, to na stanowisku organizatora, współorganizatora Powiatowego Urzędu Pracy w Nakle jest dostępny cały czas doradca zawodowy, który pomoże wypełnić taki kwestionariusz. Proszę Państwa, jedyna okazja w jednym miejscu, w jednym czasie, wszystkie instytucje, które są potrzebne, aby założyć, utrzymać własną firmę. Zapraszam, jest to naprawdę niecodzienna okazja, aby wszystkich mieć w jednym miejscu i pozadawać nawet te najbardziej trudne i podchwytliwe pytania. Zapraszam serdecznie do skorzystania z tej okazji.
Za reklamę na Telebima. Dziękujemy za reklamę, za informacje o targach pojawiające się cały czas na Telebimie w Nakle oraz firmie Zelan tradycyjnie też bardzo dziękuję za wsparcie.
Proszę Państwa, muszę się podzielić ciekawą i fajną informacją, że jest dużo chętnych do oddania krwi. Ja jestem bardzo dumna z tego, że zawsze przy tych szczytnych ideach udaje nam się także połączyć to z promowaniem zdrowia. W tym roku zbieramy krew i mamy dużo chętnych do jej oddania. Także serdecznie dziękuję bardzo. A wspiera nas Wojskowe Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy. Dziękujemy bardzo.
U was na stronie też będziemy? Dzień dobry, dzień dobry. Już nie mam musztardy, nie mogę znaleźć. Ja tu się gubię, bo to nie moja kuchnia, nie? No. Szymona tego gniazda?
Widzę dużo młodzieży, także moje słowa teraz skieruję do młodzieży. Patrzcie i się uczcie. Brakuje nam zawodowców, fachowców w danych dziedzinach. Kształćcie się i wybierajcie drogę edukacyjną dalej w tych kierunkach, które dzisiaj widzicie na Nakielska. Szanowni Państwo, piąta jubileuszowa edycja. Do dyspozycji oddaliśmy trzydzieści dziewięć stanowisk wystawienniczych. Wszystkie, wszyscy pracodawcy z ofertami pracy na dzień dzisiejszy. Wspierają nas także instytucje. Niecodzienna okazja, żeby w jednym miejscu, w jednym czasie zebrać je wszystkie. Także też serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Jest z nami Z U S, jest z nami Urząd Miasta i Gminy, jest z nami Urząd Skarbowy z Nakła, Państwowa Inspekcja Pracy z Bydgoszczy, jest Biuro Porad Obywatelskich Arku. Dziękuję za przybycie. Informuję, że taka organizacja również na naszym terenie działa w Nakle, w Mroczy, mają swoją siedzibę, udzielają bezpłatnych porad prawnych, także dotyczących zagadnień prawa pracy, więc jeżeli ktoś z Państwa ma z tym problem, to zapraszam po ulotkę do, na stanowisko Biura Porad Obywatelskich.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam tutaj do mnie w tej chwili do stanowiska restauracji Ekspresja. Tak jak było wspomniane, z nami się Szymon Nowicki, jestem kucharzem, szefem kuchni tejże restauracji. Dzisiaj, szanowni Państwo, jesteśmy tutaj z Wami po to, żeby pokazać Wam, po pierwsze zbliża się sezon grillowy. Chcę Wam pokazać, jak można smacznie przygotować i łatwo przyrządzić jakieś sałatki, żeby przytulić naszych szanownych gości właśnie na takie przyjęcie grillowe, grill party. Pierwszą sałatkę, którą przy, przygotowaliśmy, to była sałatka z roszponką, z rukolą, z sosem jogurtowo-ziołowym. W tej chwili możemy możecie Państwo spróbować sałatki, sałatki z sałaty lodowej robionej z ogórków, z mozzarellą, jogurtem naturalnym. Dodaliśmy troszkę sosu pomidorowego oraz majonezu, żeby ta sałatka też była lekka, ale troszkę, troszkę yy, zakwaszona. Teraz możemy, szanowni Państwo, jak chcecie, zapraszam, możemy razem przygotować jedną z sałatek. Mogę prosić? Więc tak, szanowni Państwo, jeżeli chodzi o sałatę lodową, wszyscy wiecie, co to za warzywo. Sałata lodowa e, jest bardzo zbita, gęsta i bardzo fajnie. Sałaty lodowej nie kroimy, tylko rwiemy na strzępy do miski. Jest bardzo krucha, smaczna, delikatna. Nie jest taka jak rukola, że kwaśna, gorzkawa, ale jak ja to mówię, sympatyczna w smaku. Ona nie musi być podarta na drobne, drobne kawałki, tylko mogą być to większe strzępy sałaty. Żeby urozmaicić, dodać trochę koloru, dodamy też jeszcze kolorowej sałaty, to jest sałata lolo tak zwana, sałata dekoracyjna, ale również smak neutralny. Później się konserwuje, kisi, robi się mizerię. Używamy ogórków do różnego rodzaju sałatek, więc z nabyciem ogórka czy pomidora nie będzie, nie będzie problemu. Następnie właśnie pomidor, który wykorzystujemy do zup, sałatek, kanapek. Trzy sztuki tego wspaniałego warzywa. Już niedługo zaczyna się sezon, więc te warzywa będą pełne smaku. Teraz proponuję, żebyśmy dodali troszeczkę, tak? Troszeczkę mozzarelli. Troszeczkę tartej mozzarelli.
Wielokrotnie już byłam na takich spotkaniach z inną firmą, ale jeszcze Z innej firmy. Okej, dobrze. E, Pani zna język niemiecki, uczyła się Pani kiedyś języka niemieckiego?
Do młodzieży kieruję słowa, żeby wyciągnęli wnioski, że warto studiować na uczelniach technicznych, bo szacunek dla zawodowców warto. Proszę Państwa, jak co roku promujemy zdrowie. W zeszłym roku biegaliśmy w
To będziemy nosić pracodawca. Nie, dwoma, dwoma. To po kolei teraz, nie?
Dzisiejszej imprezy o wręczanie nagród. Pierwsze miejsce, proszę Państwa, największa liczba głosów, firma Stalplex Bis. Zapraszam pracodawcę do nas. Brawa! Proszę Państwa, zwycięzcy tegorocznej edycji, firma Stalplex Bis z Nakła nad Notecią. Gratulujemy. Proszę Państwa, fanfary dla zwycięzców. I chwilę dla fotoreporterów. Dziękujemy Wam bardzo. Drugie miejsce, proszę Państwa, ogłaszam niniejszym, że drugie miejsce zajął zwycięstwa, zwycięzca zeszłorocznej edycji firma Zgoda pana Leopolda Zwolińskiego. Zapraszam przedstawicieli, bo nie ma niestety z nami pana Leopolda do odbioru nagrody. Dziękujemy bardzo za tort i za Państwa obecność.
Dziękujemy bardzo, gratuluję serdecznie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Zapraszamy na kolejne edycje.
Trzecie miejsce, proszę Państwa, w swoim kulinarnym show zdobywa pan Szymon Brukwicki, Szef kuchni restauracji Ekspresja w Nakle.
Nie odchodźcie.
Zapraszamy po odbiór nagrody. Dziękujemy serdecznie za wkład.
Gratuluję serdecznie. W imieniu społeczności powiatu i sąsiedniego powiatu pan starosta Jarosław Tatyk z powiatu sępoleńskiego. Razem wręczamy.
A być może zaprosimy do nas pana.
No i właśnie chodzi, i życzymy ekspansji na północ, na teren powiatu sępoleńskiego również, tak?
Proszę Państwa, wszyscy pracodawcy, wszystkie instytucje są dzisiaj zwycięzcami.
Gratuluję serdecznie.
Ja pragnę serdecznie podziękować za poświęcony przez Państwa czas, za wszystkie rzeczy, które Państwo zrobiliście, aby tegoroczna jubileuszowa edycja była niezapomniana i owocna.
Proszę stanąć
Mam nadzieję, że rekrutacja się Państwu powiodła i że wielu bezrobotnych zdobyło potencjalne zatrudnienie. Chwila dla fotoreporterów, zapraszam do zdjęć wszystkich zwycięzców. Przypomnę, pierwsze miejsce firma Stalplex Bis z Nakła, drugie zeszłoroczne zwycięstwa, zwycięzca firma Zgoda i trzecie miejsce restauracja Ekspresja. Bardzo dziękujemy i gratulujemy.